2 miesiące po wydarzeniach z Marsylii doszło do pierwszego meczu pomiędzy Wisłą a kimś z dwójki Śląsk-Lechia. Cała kibicowska Polska czekała na to spotkanie. 26 sierpnia w Krakowie Biała Gwiazda podejmowała Wrocławian. W klatce zasiadło około 1000 fanatyków, w tym około 180-osobowa grupa lechistów. Goście zaprezentowali transparent z przekazem: Śląsk i Lechia pozdrawiają Wiślaków z krwi i kości, takich bez płetw i bez ości, za co otrzymali brawa od całego stadionu Wisły poza młynem. W trakcie meczu odpalili również piro, które w dużej ilości wylądowało na murawie. Po wydarzeniach z czerwca, a także po tym meczu nic nie miało prawa być już jak wcześniej. Zmiana frontu Wiślaków ostatecznie tylko scaliła zgodę na linii Lechia-Śląsk. Przyjaźń Śląska z Lechią trwa w najlepsze i jak się nic nie zmieni, to za 3 lata będą mogli świętować jej 50-lecie.